Teraz skandaliczny napis na bramie wyższej uczelni w Poznaniu i debata, czy studenci z zagranicy powinni mieć wstęp na polskie uczelnie. Młodzież Wszechpolska uważa, że Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza jest dla Polaków, a Konfederacja zarzuca władzom uczelni dyskryminację naszych studentów. Marek Sygacz.
Słowo uniwersytet z łaciny można tłumaczyć jako wspólnotę wykładowców i studentów.
To jest uczelnia wyższa, która powinna otwierać na świat, a nie zamykać się.
Ten napis przy bramie Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu jest tego całkowitym przeciwieństwem. Zawiesiła go delegacja Poznańskiej Młodzieży Wszechpolskiej.
Transparent miał na uwadze zwrócenie uwagi na problem, z jakim w ostatnich latach zmagamy się na polskich uczelniach, mianowicie z faworyzowaniem cudzoziemców, czy to w procesach rekrutacji, czy w procesach rekrutacji do domów studenckich.
Chodzi o rekrutację na jednym z wydziałów uczelni, gdzie w pierwszej pięćdziesiątce przyjętych większość stanowili obcokrajowcy, głównie ze wschodu. Transparent szybko się pojawił i równie szybko został zastąpiony innym.
Kiedy ktoś, przypuszczam, z zewnątrz wrzuca takie bardzo źle kojarzące się hasła, no to trzeba było po prostu zareagować.
Uniwersytet jest dla wszystkich z kraju i z zagranicy.
I jako państwowa uczelnia jest zobowiązany ustawą do uznawania zagranicznych świadectw dojrzałości oraz przeliczania ich na punkty kwalifikacyjne.
Innego systemu edukacyjnego, którego prawidłowości, jakości, ani nawet autentyczności nikt w Polsce nie weryfikuje.
Studenci z Ukrainy, Białorusi wybierają lepszą edukację w Polsce niż edukację w swoich krajach.
Kandydaci muszą mieć równe szanse, a jedynymi kryteriami mają być wiedza i umiejętności. Jednak według polityków niektóre szkoły próbują na cudzoziemcach zarabiać.
Uczelnie dostają trzykrotnie większe pieniądze jako subwencję za studenta, jeżeli ten student pochodzi spoza Polski.
Jesteśmy zachęcani do tego, żeby przyjmować jak najwięcej studentów z zagranicy, także poprzez instrumenty finansowe.
Tak zwany składnik umiędzynarodowienia jest częścią subwencji dla uczelni państwowych. W Poznańskim Uniwersytecie podkreślają jednak, że nie o pieniądze chodzi.
Potrzebujemy studentów z innych krajów, między innymi dlatego, że po prostu brakuje studentów polskich i polskie uczelnie mogą tylko zyskać.
Na studia w poznańskiej uczelni zgłosiło się prawie 30 tysięcy chętnych. Wśród nich zaledwie 10% to obcokrajowcy. Marek Sygacz, Wydarzenia.